Mąż Kaczorowskiej zwarł szyki ze znaną piosenkarką. Pela oficjalnie już ogłosił. Idzie nowe. Maciej Pela i Agnieszka Kaczorowska od tygodni są stałymi bohaterami rubryk plotkarskich. Wszystko oczywiście z powodu nagłego rozstania małżonków, czego chyba nikt się nie spodziewał, bowiem celebritka od lat kreowała na Instagramie wizerunek małżeństwa wręcz idealnego. Po występie u Kuby Wojewódzkiego Bożenki i pojawieniu się jej męża w Dzień Dobry T V N zrobiło się o nich jeszcze głośniej. Teraz Maciej Pela zaskoczył po raz kolejny. Chodzi o niespodziewane spotkanie ze znaną piosenkarką. Idzie nowe, ogłosili już wspólnie. Maciej Pela i Agnieszka Kaczorowska przez ostatnie lata kreowali w social mediach idealny obraz swojego małżeństwa. Jak się okazało, ich związek był daleki od ideału, a przynajmniej na ostatnim etapie. Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela rozwodzą się. Okazało się bowiem, że para postanowiła się rozstać. Jak wynikało z wypowiedzi Maćka, decyzję tę podjęła jego żona, która, jak z kolei donosiły tabloidy, miała mocno się zaprzyjaźnić z dźwiękowcem T V N, którego poznała na planie Królowej Przetrwania. Ona, będąc w programie, wysyłała mi wiadomości, że nie może doczekać się aż wróci, że tęskni za mną, że chce się zatopić w moich ramionach. Dwa dni później dowiaduję się, że to jest koniec. Czuję się, że ta odpowiedzialność nie jest wzięta na barki, chciałbym być uszanowany i usłyszeć prosto w twarz prawdziwy powód, bo tego nie usłyszałem nigdy. Nie chciałbym, żeby to wypłynęło do mediów, chciałbym tylko usłyszeć, zrobiłam to i to, przepraszam. Cokolwiek, mówił drżącym głosem Pela w D D T V N. Mąż Kaczorowskiej i znana piosenkarka razem zwarli szyki. Idzie nowe. Wygląda na to, że sprawa jeszcze szybko nie przycichnie. A mąż Kaczorowskiej zyskał nowych sprzymierzeńców w showbiznesie. Najpierw jego stronę wzięła Paulina Smaszcz, która zresztą poznała Agnieszkę na planie Królowej. Chyba nie zapałała do niej zbyt wielką sympatią. Teraz z kolei Maciej spotkał się z Mają Hyży, która też ma za sobą bolesne rozstanie i przepychanki medialne z byłym mężem. Co nam zgotował los, napisali pod zdjęciem z kawiarni Maja i Maciej, dodając wymowny hashtag idzie nowe. Czy to klub samotnych serc? Dopytywała jedna z fanek.
Nic mi o tym nie wiadomo, odpowiedziała Majka. Pela z kolei dodał. Ja w sercu mam dwie cudowne istoty. Nie ma samotności, zapewnił mąż Agnieszki.